Cześć, witam Was wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam na kolejny odcinek z serii ETS 2, bądź jak kto woli, Euro Truck Simulator 2. Znowu się najmujemy do pracy niewolniczej. Ostatnio jechaliśmy z Czech, z Ostrawy do Koszyc na Słowacji, a teraz znowu będziemy wieźć benzynę z Kłajpedy na Litwie do Örebro w Szwecji. Dobrze, że jest podpisane Szwecja, bo inaczej bym nie zgadł. To co? No ale tu widzę, że większa, może nie tyle większa, co prawie połowa będzie na promie. Więc będziemy jechać ze Statoila, choć już Statoila nie ma. Został przyjęty przez Circle K, aż mi oko zaswędziało. Do W coś tam. Dobra, no to jedziemy, tak? Sobie zobaczymy później na podglądzie. Czekajcie, jak to WW Logistic. O. Dobra. I też siedzonko. Będziemy jechać Mercedesem Actrosem. LK wzrok. W sumie na to lusterko można nie zwracać uwagi. Ale tak, ja bym się troszeczkę podniósł na siedzeniu. O. I lekko wzrok w górę. Może troszkę się cofniemy jeszcze. I jeszcze wzrok w górę. I może troszkę się tutaj. Chociaż no, dobra, nie będę po środku, tylko wzrok.
No i dobra. Większa przestrzeń widzenia. Dobra, tak myślę, że będzie dobre. Dobra, zobaczmy. Znowu mamy o, Statoil, tak? Mercedesem Actrosem. Pojedyncza oś z tyłu. Dobra, mam nadzieję, że damy radę.
Do dzieła.
No, do dzieła, proszę pani, do dzieła. I jedziemy. Kurde, ja mam tutaj zawrócić? No nie wyjedziemy przez tą bramę, no. Dobra. No dobra, no. Wyruszamy w drogę. Jak to mówią, komu w drogę, temu trampki, tak?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No jeszcze światło czerwone. To.
Skręć w prawo.
No, mam nadzieję, że tak jak będzie poprzednio, towar nieuszkodzony dojedzie w całości.
Jedź prosto.
No tutaj po prawej, gdybyśmy skręcili, to byśmy mieli punkty widokowe i fotogeniczne.
Jedź prosto.
O, no nie pojedziemy. Nie chce nas wypuścić. Ale ruszył autobus. O.
Dobra, wybijmy się tutaj.
Jedź prosto.
No to nadal 30. Serio.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
No w sumie tutaj co chwila światła są, to nic dziwnego.
Skręć w lewo.
No jak teraz zygzakiem będziemy jechać. A nie możemy po prostu prosto pojechać? Chodźcie, pojedziemy prosto. I tam skręcimy.
Przeliczam trasę.
Dobra, agencja pracy jest odkryta. Możemy zatrudniać kierowców. Tylko trzeba mieć tych kierowców i mieć do czego ich zatrudnić. Czyli trzeba mieć samochody własne.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Przejedziemy? Dobra, daliśmy radę. Mandatu nie dostaliśmy.
Jedź prosto.
To tak na jeszcze późnym zielonym. Oj, kusimy los, kusimy tymi światłami.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Dobra,
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
mamy ponad 15 godzin na dotarcie do celu, ale prom nam dużo zabierze tych godzin, więc nie musimy się martwić.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda.
No, chyba jakiś taki nie za mocny jest ten aktrosik.
Trzymaj się lewej strony.
No, ale daje radę. Rozpędzaliśmy się, rozpędzaliśmy się, a i tak 70 trzeba jechać.
Trzymaj się lewej strony.
No. Kurde.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
Rozpędziliśmy się tylko po to, żeby zwolnić. Jeszcze 30, no. Łotwa. Dobrze. Z Litwy na Łotwę. Po to, żeby dojechać do Szwecji.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Że tutaj Gazprom rządzi.
Skręć w prawo.
I Lipowe miasto, co? Lipawa. Albo Lipne.
Jedź prosto.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, tutaj już się nie uda.
Jedź prosto.
No, tak co chwila przystanek, no to rzeczywiście będzie 13 godzin. W sumie 14.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Omijamy centrum, tak? O, tramwaje! Akwarium pojechało! <clears throat> No dobra, my jeszcze przejedziemy. Bo takie kanciaste tramwaje to się nazywa akwarium. A te okrągłe to ogórki, jeśli dobrze pamiętam. Albo parówki. Też bardziej parówki, bo czerwone. No i można się było bezkarnie zapytać, no jak ci się jechało parówą, co? No, a jak ktoś jechał kanciastym tramwajem, to co, nie utopiłeś się w akwarium?
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
No, co, deszcz będzie padał? W sumie już pada. Dobra. Dobra, 80 maksymalnie.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Wjechał bez rozglądania się na prawo czy na lewo, na skrzyżowanie. Ale miał farta, że się nie rozbił, co? Jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście. Dobra, 70.
Jedź prosto.
Windawa.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
O. No fakt. Teraz będziemy zakręcać, co?
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Przejedziemy jeszcze. Ja to kuszę los na tych światłach. Ale tutaj już nie przejedziemy.
Jedź prosto.
Dobra, możemy jechać. Audicą pojechał. No tam święta krowa stała na tym. Na postumencie.
Jedź prosto.
Dobra, tam z przodu są światła, więc widać, kiedy będzie zielone.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
No i dobra, dojedziemy do portu i zrobimy przerwę, co?
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
No jeszcze punkt widokowy będzie. Zobaczymy sobie. Kolorowa linia, super. Dobra, to wjedźmy sobie na znacznik z kamerą wśród zwierząt. Dobra, i zobaczmy punkt widokowy. Port w Windawie. No, przed nami nasza ciężarówka. Tędy wjeżdżaliśmy. Terminal kolejowy. Co, koniec? Dobra. No to jedziemy dalej.
Chociaż w sumie tutaj mogliśmy sobie zrobić przerwę, co? Dobra, to zatrzymujemy się tutaj. Ja gaszę silnik, załączam hamulec ręczny i mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, no to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!